Gdy zza zakrętu pojawił się Driver 2 na naszą ulubioną konsolę PSX, to niestety ale był słabo grywalny przez bardzo niską ilość klatek na sekundę. W momencie, gdy pojawiał się już drugi radiowóz w pościgu, to spadki były zauważalne. Gra zniechęcała, mimo iż miała lepszy gameplay od pierwszej części Szofera i trudno było się z tym pogodzić, że gra nie została przekonwertowana na żaden inny system. Jednak po 20 latach od premiery otrzymaliśmy świetny projekt zwany ReDriver 2, który wreszcie umożliwia nam pościganie się w pełnej prędkości klatek na sekundę, bez spowolnień, z podbitą rozdzielczością i ładniejszymi teksturami. Do przekonwertowania gry na PC potrzeba oczywiście obrazów dwóch płyt w wersji PAL lub lepszej NTSC z rozszerzeniem BIN oraz samego programu ReDriver na Windowsa. Wypakowuję program. W samym programie znajduje się folder install i to właśnie do niego należy przekopiować obrazy płyt Drivera 2. Teraz można uruchomić launchera. Klikam w Setup Wizard. Wskazuję ścieżkę dostępu dwóch obrazów gry. I teraz w Install. Nastąpi przekonwertowanie. Po tym procesie wchodzę w konfigurację i wybieram pierwszy obraz ISO gry. Oczywiście można sobie tutaj poprawić wygląd oteksturowania, jak i sterowanie na gamepadzie czy klawiaturze. Sama gra wreszcie jest grywalna w pełnym tego słowa znaczeniu, jednak niech Was nie zdziwi, jeśli gra będzie wymagała sporej prędkości procesora i zauważycie na liczniku 20 parę klatek. Uruchamiając grę w oknie można dodać kilka FPS-ów. No i to tyle w tym krótkim poradniku. Dzięki za oglądanie.